Nie będę marnował twojego czasu. Oto siedem rzeczy, które chciałbym wiedzieć, kiedy jeszcze chodziłem do szkoły. Jeżeli obejrzysz ten filmik i wdrożysz w życie wszystkie rady, które zaraz usłyszysz, ten filmik naprawdę odmieni twoje życie. Numer jeden. Trzymaj się z każdym. Pamiętam, jak jeszcze chodziłem do szkoły, to zawsze miałem bekę z ludzi, którzy kolegowali się praktycznie z każdym. Nawet nie, że kolegowali, ale każdy ich znał i z każdym zbijali piątkę. Zawsze myślałem, że to po prostu bycie chorągiewą, która leci tam, gdzie wiatr zawieje, ale tych wszystkich ludzi łączyła jedna rzecz. Dbali o swoich. Co mam przez to na myśli? Każdy ich znał, każdy ich lubił, a oni i tak mieli swoje grono, o które dbali. Takim sposobem myślenia musisz iść. Bądź wszędzie, ale dbaj o swoich. Numer dwa. Bycie nieukiem nie jest cool. Przez dwanaście lat edukacji nie poznałem ani jednej osoby, która uważała, że ujebanie przedmiotu albo totalne lenistwo na lekcjach jest cool. Co prawda w filmach często to jest tak przedstawione, że, że właśnie te nieuki są lubiani, ale tak nie jest. Dobrze się ucz. To jest naprawdę cool. Numer trzy. Szkoła nie jest tak poważna. Zaufaj mi, twoi koledzy z klasy wcale nie będą twoją konkurencją na rynku pracy. Więc jeśli ktoś prosi, to daj mu to zadanie. Pomóż mu w tym lub w tamtym. Nie traktuj szkoły tak poważnie. Szkoła powinna być dla ciebie miejscem, gdzie widzisz się z ludźmi. To nie zwalnia cię z konieczności nauki. Po prostu na przerwach albo na luźnych lekcjach normalnie rozmawiaj z ludźmi. Śmiej się, zróbcie jakiś kawał komuś. Nie traktuj tego tak poważnie. Jak skończysz szkołę, to powiesz: kurwa, powiem ci, Marcel, faktycznie miałeś rację. Numer cztery. Szanuj każdą minutę czasu. Wszyscy wiemy, jak to jest w szkole. Pobudka o szóstej, do szkoły na ósmą, powrót o piętnastej, dwie, trzy godziny nauki, jeszcze prysznic, coś zjeść i tak dalej. I ostatecznie zostajesz z niczym. Dlatego szanuj każdą godzinę twojego wolnego czasu. Nie siedź w telefonie do północy, tylko poświęć ten czas na coś innego. Najlepiej na socjalizację. Wychodzenie do ludzi. To jest tak naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy w trakcie twojej edukacji. Socjalizacja. Swoją drogą założyłem właśnie community na Skoolu, gdzie będę regularnie wrzucał nowe kursy. Dzięki temu będziecie mogli dostać pomoc ode mnie bardzo spersonalizowaną, a te kursy serio odmienią wasze życie i postrzeganie na świat. W końcu postanowiłem stworzyć miejsce dla was wszystkich, gdzie będziecie mogli zadawać mi pytania. W planach jest bardzo dużo rzeczy. Rozmowy ze mną jeden na jeden, meetupy I R L. No chcę po prostu umożliwić wam kontakt między wami oraz mną. Link w opisie. Czekam na ciebie. Numer pięć. Nie bój się zagadać. Moją dziewczynę poznałem właśnie w klasie i gdybym bał się zagadać, to nikt nie wie, jakby się to potoczyło. Dlatego ty też się nie bój. To tylko człowiek. Najgorsze, ale to najgorsze, co możesz usłyszeć, to po prostu nie.
Numer sześć. Bądź unikalny. Przyciągaj do siebie ludzi swoją unikalnością. Pomyśl, jakie masz dobre cechy, pomyśl nad swoim stylem, czy jest unikatowy, czy raczej nie. I od razu zaznaczam, szerokie spodnie i Jordany czwórki to nie jest unikalny styl. Gwarantuję ci to. Wiele razy już mówiłem, jak być unikalnym, więc obczaj sobie po prostu inne filmiki. Tam wszystko znajdziesz. Numer siedem. Doceniaj każdą chwilę. Zaufaj mi, w dzień odebrania świadectwa dojrzałości, czyli tak zwanej matury, będziesz tęsknił. To twoje najlepsze lata, gdzie poznajesz siebie i ogólnie życie. Ciesz się z każdej śmiechawy, poznawaj nowych ludzi, baw się tymi latami. Wykorzystaj dobrze ten czas, bo naprawdę będziesz tęsknił za szkołą. Jak głupio to oczywiście nie brzmi. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli cię to interesuje i chcesz faktycznie odmienić swoje życie oraz otaczać się ludźmi z wysokimi ambicjami, zapisz się na Skoola. Link w opisie. Do następnego.